Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Yy, oj, to, to, <laughs> tak, yy, dokładnie. Jak widzicie, tutaj już mi się stworzył domek. Chciałam zrobić coś tam, coś tam, jeszcze powiem. Yy, no chodzi mi o to, że po prostu, jakby to powiedzieć... Mhm. No niestety, przez Zuzę się tak rozkojarzyłam, że nie wiedziałam po prostu, co tu zrobić. Po prostu nic nie wiedziałam. Nawet nie wiedziałam, żeby się nagrywanie skończyło. No i po prostu byłam tak rozkojarzona, że po prostu wszystko by się skończyło i było ba! Po prostu było ból i daj, no i w ogóle było mi tak przykro, no bo, no bo ja tak was zostawiłam, no i nie zobaczyłam, no i teraz mi jest przykro. Nie powinnam nagrywać. Uj. Słaba, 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 słaba. Tak. No, ale, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, no bo, no, no bo ja nie chciałam. Ja naprawdę nie chciałam. Nie chciałam tylko i wyłącznie. Tak. Chciałam tylko i wyłącznie, no po prostu pomóc i ty. Ja nie chciałam nic złego zrobić. Po prostu nie zobaczyłam i tyle. Bardzo was za to przepraszam, jeżeli jesteście na mnie źli. No to mi jest przykro z tego powodu, bo nie chcę, nie chciałam, żebyście byli wy na mnie źli, no ale jak już jesteście, to sobie bądźcie. Nie zabraniam wam, jestem dobra, bo wam nie zabraniam. Bo macie prawo być na mnie źli. Macie. I to w stu procentach. Robimy sobie tutaj gdzieś łóżeczko. Będę... O, tu sobie spać ładnie. O. Was strasznie przepraszam, że nie zobaczyłam, że nagranie mi się ten, ten. Mam tu w ogóle jakiś piasek? Serio? Zero. Gdzie jest zero piasku? To się potem już poukłada. To się już kiedy indziej się poukłada. Tak sobie zostawimy. O, jest piasek! Dziewięć, dziewięć, dziewięć.
Tak, tak wiem. Shift i hop, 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 ale to mi nie działa. Shift, hop, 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 to też mi nie działa. Żaden shift mi nie działa, no więc takie życie mam straszne. To mi nie działa mój shift. Dobra, hop. Jezu, dobrze, że w Minecrafcie tak jest po prostu. Dobra, na sześć miałam te szyb. Szkło, myślałam, że to piszę szybko. Jezu, dobrze, że te szkło nie postawiłam. Dobra. Wyszłam zamknięte, okej. Ja sobie oczywiście powiększę do domu, bo ja nie chcę mieć takiego tyciego gniazdka, ono tyle, tyle mi jeszcze szkła brakuje. Aha, tutaj się widzę, że już skończyła. To będzie pewnie, no właśnie. No jeszcze się przepala. To się też jeszcze przepala. Jest tu szkło. O, jeszcze jedno tutaj. No i cztery szkła nam zostało sobie fajnie. Jestem bardzo zadowolona z tego powodu. Ale nie jestem zadowolona o, z tego powodu, że nie mam własnego workbencha i własnego pieca. Się nigdy tak nigdy nie ruszałam. O, dobra. Już chciałam inaczej ten piec robić. Jezu, właśnie na głowę po prostu. Spodni nie mam, no ale trudno. A spodnie da się jeszcze, da się. Się, się wszystko da. No i skórzane spodnie. No i jakie teraz wybudowania wyglądam. Patrzcie, jakie pięknie. Jakby miała jeszcze skina, to by było dopiero ojoj, pierdziele po prostu. Tak, ym, dobrze, dobrze ludzie, to teraz sobie powiesimy nasz piękny domek, bo nie chcę mieć trzeciego jak mrówka. Tup, tup, tup. No szybciutka, szybciutka.
Będzie mi się ten domek nie starczy. No żartuję, dopiero pięć minut, tak malutko strasznie. pięć? Sześć, o Jezu. Jak ja mówię. Co ja mówię, co ja patrzę. Tyle drewna na dach poszło. Ile to by było w świecie? Łabozia, łabozia. Panie. Lagi są dzisiaj mile widziane. Po prostu. Ale kiedyś się zemszczę. Tutaj to się piórki podstawi, takie ładne sobie schodki do góry zrobię. Oj. Nie chciałam takie ładne. Co wyszło brzydkie. Fu, wyszło. I... O. Piękne schodki. Teraz to się robi. Hop. Stawia się drewno, niszczy się to. Niszczy się te schodki brzydkie. Jakże majestatyczne. Hop. Siup. I się duch robi. Tak to się u nas dach robi. Oczywiście kiedyś jeszcze poprawię nasz ten domek. Taki brzydki to być nie może. Dobrze, idziemy sobie tutaj. O! Ładnie, pięknie, wszystko. Surowców chyba mam dużo na razie, nie potrzebuję nic. Ojoj. Ka. Tak sobie będę brać do góry. Zrobię takie fajne dachy, takie pogmatwane. Ile on jest e, symetryczny. Bo jak nie jest, to będę musiała cały czas dach rozwalać. Takie życie. Takie straszne. Jakby dach z hobla, to też by nie tak źle nie wyglądało. Panie, już mam drewno, kończę. Ale strasznie to wyglądało, obok naszego domu będę musiała to załatać. Myślałam, że to chyba się zastrachałam. No jeszcze krówków tutaj się narobiło. Łatwo się przeżyć. Mięsem będziemy żyć i pumpkinami. O Jezu, jak ładnie symetrycznie się zrobi teraz. Patrzcie, oj, tu. Hop.
I taki dom to ja nazywam domkiem. Tylko chciałam sobie jeszcze na górę wejście. Piękny domek, prawda? No, tak nie, nie pasuje. Hop, hop i hop. Chodź, kobelku, do mnie. No dobrze, no ale no jak to tak można, jak bez płytki? Ja bez płytki nie łaska żyć. Płyteczko, pokaż się. Tu jestem. Dobra. Hmm. Taki prowizoryczny. A z kobla może być, kobla mamy dużo. Prowizoryczną foremkę. Nie przy domku. O, tutaj może być nawet, o. Tylko tak jeszcze tutaj ją. O. No nie, no Maja, naprawdę, proszę cię, nie pisz do mnie. A, okej, napisałaś. Maja napisała, okej, to znaczy, że nie będzie to mi przeszkadzać nagrywanie, chociaż nam no, przeszkodziła mi. No nic, no nic się nie stało, no Maj to się wybacza, ale Zuzi już mniej. Czyli wiaderko w ogóle mam w domku? Ta faremka troszeczkę daleko, no ale... No wreszcie sprintować mogę. Ła, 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 nie wchodź mi takie, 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 nie, nie bądź taki wybryb, dyrdy. O jasne, wiaderko nie mamy, oczywiście. Że nie, po co? Po co mieć wiadro? No po co, powiedzcie mi. Powiedzcie. Na po nicość. Po prostu. Się pochodynka na razie nie przyda. O Jezu. Panie łóżko, zabierze mnie pan do snu? Proszę.
<coughs> Przepraszam. Okej. No się, się, się wsiupa. O. I poszła w siup. I to się nazywa. Dopiero. Pieron czasnął duże po prostu. O jo, jak to ładnie wygląda. Jak to ładnie wygląda. To to. La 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 la. I chodź do wody. Trafiłam do wody. Widzisz? Czortu mater. Na razie taka malutka prowizoryczna, bo nie chcę robić z tego jakiejś hala, hala, taki tam wiecie, o co mi chodzi. Taki sam będzie daszek.